Mam zaszczyt przeczytać list starosty Kraśnickiego. Szanowny pan Mirosław Gazda, burmistrz Annopola oraz mieszkańcy gminy Annopol. Pragnę serdecznie podziękować za zaproszenie na dożynki gminne. Jest to szczególna uroczystość, wieńcząca całoroczny trud pracy rolnika, uroczystość będąca wyrazem dziękczynienia za zebrane plony. To także święto wszystkich ludzi, którzy rozumieją wieś, pracują dla niej oraz z niej żyją. Dożynki należą do najstarszych obrzędów rolniczych, od wieków zakorzenionych w tradycji polskiego narodu. Skłaniają do świętowania i zasłużonego wytchnienia. Nie powinny być jednak pozbawione refleksji nad wielkim sensem ludzkiej pracy. Chleb oraz przyniesione wieńce stanowią najpiękniejsze symbole całorocznego wysiłku. Przypominają bowiem, że bez tych darów polskiej ziemi nasza egzystencja nie byłaby możliwa. Chciałbym więc pokłonić się dzisiaj rolnikom, którzy mimo wielu przeciwności pozostają przy ziemi i tradycji swoich ojców. Składam najserdeczniejsze wyrazy szacunku i uznania za Państwa pracę i życzę zdrowia, obfitych plonów, bezpieczeństwa w pracy, sprzyjającej pogody, satysfakcji, a nade wszystko uznania społeczeństwa dla misji, którą pełnicie. Z poważaniem starosta Kraśnicki, magister inżynier Paweł Kudrel. W załączeniu cytat. Patron roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Aleksander Fredro. Miłe cudze kraje, lecz milsza ojczyzna.